Siemano widzowie, a my dzisiaj sobie... O nie no, ona żyje. Nie, zostaw mnie, zostaw! Koledzy, łapcie ją. Nie, a, co ty? Gdzie ty? Co ty? Co ty mi robisz? Koteł tam jest jakiś koteł. Dobra, co ty mi dziewczyna? Nie! Co ty? A, co ty mi chcesz zrobić? A, szyb, co? Co ty? A, zostaw mnie. A, ła, nie no, a, gdzie? Ona ma lekarstwo. Lekarstwo ma. Nie, uciekać. A, nie, nie. Okej, ona tam jest. Oni, a, zawsze, o, trzeba umiem tak skakać. Moich kolegów nie ma, trochę dziwnie. Okej. Jest tam. Co jest? A. Dobra, robimy tak. Co tu się... Dobra, chodź. Ona jest czymś, nie wiem. Okej, dobra, idź. Idę jeszcze gdzieś. Co jest? Co ty robisz? A! Nie! Halo! Ona miała... A! Co jest? Zostaw mnie! Co ty robisz, człowieku? Nie bierz mnie! Dawaj, koledzy! Kolego, dawaj! Nie! Nie wiem, zabiją. Zabiją. No dawaj! Nie! Co ty mi chcesz zrobić? Nie! Dobra, koledzy, zostawcie ją. Zostawcie. Zobaczymy, co ona chce zrobić. Nie zabijaj tego mojego kolegi.
Nie zabijaj, proszę. Zostaw go. Dobra. Dobra. Nie zabijaj. Dobra. Zostawcie ją. W spokoju ją zostawcie, zobaczymy, co chce. Co ty? Ja. Co chcesz mi zrobić? Zostaw mnie. Ała! Dostałem. Dobra. Ale to nic. Idźcie se. Goni ją kolega. Bomba tam była. Widziałem bombę. Zostaw ją, człowieku!
Działu PKO Banku Polskiego i mówię: chcę wziąć pożyczkę, ale koniecznie chcę przelewem. Opracownik aplikację IKO. I czy wypłata nawet tego samego dnia to wystarczająco?
Spoko, zostawcie ją. Odejdź! Co jest? Ha! Taka dziewczynka cię pokonała. Matko Boska. Mózgi. No, same. Ale i tak go nie masz. Dobra, wraca. Co to jest? Co ty mi robisz? Co jest? Co to jest? Chyba gaśnica. Czy jak się tam u ludzi w domu mówi? Tak, dawaj zabijaj. Co jest? A, dziwnie się czuję. Oj. Co się dzieje? Co jest? Co się stało? Gdzie ja... O nie... Zombie? Dziewczynko! Dziewczynko! Chodź tu! Chodź na ręce! On cię zaraz zje. Nie? Dobra. Sama sobie już poradzisz, papa. Papa, idź se już. Idzie. Haha. A dziewczynka tam... O nie, już ją je. Już ją je.
No i chyba już po dziewczynce. Nie ma jej. Dobra. Poszła se albo została zjedzona, nie wiem. Ale... O, włączone jest nagrywanie. To się chyba wszystko nagrywało. Aha, okej, powiększam wam. O, tam jest. W ogóle dziwnie się czuję. Mega sus. Ach, dobra. La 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 la, o kurde. Kurde. Ten zombie tu jest. Ten zombie tu jest. Ten zombie tu jest. Nie, no nie. Dobra, ucieczka. Ta dziewczynka mnie uratowała. Jakby to powiedzieć. Jak dziwne dźwięki te zombie. Jakie... Hop, hop. Hop, hop, hop. I uciekamy. Dobra. Nie ma ich. Co to jest tam za baza? Okej, chodźmy może. Ała! Ała, jak mnie boli. Okej, chwila. Co mi tak? Jakieś plim, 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 plim. Ale okej. Dobra, nie, a może jeszcze prąd działa? A, bo Brookhaven ma taką swoją jedną wielką baterię. Zapomniałem. Dobra, szybko. To tu nie ma światła. To chyba sobie tu będziemy. Wejdźmy sobie do tej bazy. W ogóle dziwne, że to... O kurde, o kurde, o kurde. Tam jest normalnie zombie. Haha. Jestem przynajmniej mądrzejszy i mu uciekłem. A tu można jakoś tu dać? Co to jest? Bym.
Pa, pa. Nie. O, dobra, widział mnie. Dobra. Dobra, se idziemy. O, co to jest za kartka? Teraz to musi być chyba. To na pewno nie jest normalna kartka. Trzeba tu chyba. O, jesteśmy w banku. Więc sobie ją czytamy. I tu pisze tak. Wiem, jak otworzyć... A! Skąd on wiedział? Wiem, jak otworzyć portal do... A, jaki portal? Nie, please, nie jedz mnie. Już idę, już idę, już idę, już idę. Nara. Jak otworzyć portal do świata potworów. Do świata potworów i śmierci. Łap. To, co musisz zrobić, weź książkę w bibliotece. I... O nie, tu jest zamazane. Nie, tu jest zamazane. Tu jest zamazane. Kurde. Wpadłem, musiałem wpaść w błoto. Tu jak piszę, wejdź do biblioteki, weź książkę. Dalej to chyba spuść ją w kibel. Nie. Dobra. To jest samolot. Ale chyba już jest tak. Nie, on dalej mnie goni. Jeśli mam jak... W ogóle ja nic nie pamiętam. Ja tylko pamiętam, że ja byłem tam chyba... Dalej to wejdź... O, jest! Dobra. Wejdź do bazy wojskowej. Następnie do bazy wojskowej. Daj wszystkie przyciski na zielony. O, nie ma go. Ale to chyba go zgubiłem. Dobra, zgubiłem go. Daj wszystkie przyciski na zielony. Następnie idź do... Kurde, te błoto. Następnie idź do motelu. Kup domek. Znajdziesz tam przyciski za stołem i za... Tu jest niewyraźnie napisane, ale zobaczymy sobie. Następnie idź Za... Ła! Kto to jest? Nie dobra, następnie idź za centrum handlowe, tam będzie portal do otwarcia. To jest człowiek normalnie. Ale mnie to nie interesuje. Nara. Nara, idź se. Nie cieszę się, że już kogoś żywego. Razem? Idź za centrum handlowe, tam będzie portal, wejdź do niego i wpuść tam zombie. Okej, ale ja nie wiem, jak to zrobić, ja nie wiem, czy to na pewno będzie działać, więc dobra. Kryję się tutaj w tym krzaku, tu mnie nikt chyba nie powinien nikt mnie nie zauważyć. Żaden zombie, ani ktoś, no to... Dobra, to chyba idę najpierw do biblioteki.